Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, sezon coraz bardziej chyli się ku końcowi i z tyłu głowy ciągle mam jedno wideo, o które bardzo często prosicie. Jest to nawadnianie ogrodu. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak to jest u nas rozwiązane i dlaczego po 10 latach bez nawadniania się na nie zdecydowaliśmy. Zapraszam na ten odcinek. Słuchajcie, po pierwsze chciałam Wam powiedzieć, czemu ten temat tak od siebie odsuwałam, bo wiem, że wiele osób szuka prostych rozwiązań, takich rozwiązań do it yourself, zrób to samemu, a my po prostu po 10 latach bez nawadniania stwierdziliśmy, że weźmiemy firmę, która tym się profesjonalnie zajmuje. Jak ja w życiu rzucam się na jakieś rzeczy, których nie znam, to wiem, że muszę spędzić czas, żeby nauczyć się, jak te rzeczy się robi. Jeżeli tematu zupełnie się nie zna, to bardzo często to jest miesiąc, dwa nauki, pytania, szukania. I stwierdziłam, że nie mam na to czasu, bo miałam wtedy po prostu bardzo dużo pracy i wzięliśmy po prostu firmę, która tym się zajmuje. Także nie przyniosę Wam dzisiaj takich rozwiązań, należy kupić to i to, złożyć ze sobą takie rzeczy, bo ich nadal nie znam, <laughs> bo stwierdziłam, że skoro tej firmie zapłaciliśmy za zrobienie tego, to ja tego też nie chcę się teraz uczyć. Natomiast powiem Wam o tym, jak to u nas wygląda, jak po 10 latach z ogrodem, który jest skończony, zostało to zrobione i czy firma jakoś strasznie nam to rozwaliła, jak wyglądają te sekcje, przez ile minut się nawadnia, no i tak dalej, i tak dalej. Także to będzie tak, ale nie powiem Wam dokładnie, jak samemu to zrobić. Przez 10 lat podlewania u nas nie było. Ja podlewałam ręcznie i zawsze mówiłam o tym, że to jest takie bardzo relaksujące, bo wychodzę do ogrodu, mam taki czas dla siebie, podlewam sobie i wszystko jest fajnie, dopóki ten czas mam. Natomiast potem nastały takie momenty, w których na przykład jechałam na reportaż, wracałam bardzo późno, a ogród była potworna susza i trzeba było podlać. I to już nie było takie przyjemne, nie miałam tego w tym momencie <laughs> tego czasu. I z biegiem czasu i z większą ilością pracy stwierdziłam, że byłoby fajnie jednak, gdybym chciała podlać, móc to zrobić, żeby się zrelaksować. Natomiast jeżeli na to czasu nie mam, dobrze by było, żeby robiło się to automatycznie. I w dniu, w którym to zrobiliśmy, stwierdziłam, że po prostu szkoda, że tyle czasu zwlekaliśmy. Nasz ogród ma 1600 metrów i tylko część jego jest trawnikiem. Mamy bardzo dużo rabat i duża część rabat jest przy brzozach. Brzozy charakteryzują się tym, że mają bardzo rozległy system korzeniowy i bardzo wyciągają z rabat wodę. Także tutaj te rabaty były taką piętą achillesową i ich nawadnianiem mojego ogrodu, bo tam wody naprawdę bardzo często trzeba było dolewać dużo, żeby rośliny były w stanie dobrze funkcjonować. I tak też zdecydowaliśmy się na podlewanie. Na trawniku są dysze, które podlewają i są podzielone na sekcje, bo nie jest w stanie trawnik podlewać się naraz cały, bo ciśnienie jest po prostu za niskie. Także trawnik jest podzielony na ileś sekcji, które podlewają się najpierw jedna, potem druga, trzecia, czwarta i tak dalej.
A następnie zaczynają się podlewać rabaty. Na rabatach mamy ułożone takie węże nawadniające. Są to takie plastikowe węże, które są przedziurawione co ileś centymetrów, mają takie małe dziurki i z tych dziurek sączy się woda przez jakiś konkretny czas. Bardzo zależało mi na tym, żeby mieć też nawadnianie w foliaku i w szklarni. Tam bardzo istotne jest to, żeby nie lać pomidorom wody po liściach i nawadnianie kropelkowe poprowadzone na samym dole, w ogóle ta woda się nie rozbryzguje, także dla nich to jest super dobre. Oprócz tego zrobiliśmy w tym roku na wiosnę nawadnianie doniczek na tej ścianie, na której mamy supertunię. To usprawniło, słuchajcie, tak niesamowicie ich podlewanie, bo ja czasami, wiecie, supertunię trzeba podlewać codziennie, więc czasami było tak, że już mi się nie chciało, zostawiłam je, a ten typ roślin po prostu uwielbia regularne nawadnianie i po prostu podlewało się samo. Jest oczywiście możliwość nawadniania każdej, nawet jednej doniczki w ogrodzie. Widziałam, że właśnie Laura's Garden Answer, ona robi w ten sposób, że prawie wszystkie donice ma podprowadzone pod system nawadniania. To jeszcze przed nami może w przyszłości, natomiast jest to na pewno bardzo wygodne. Ponieważ część podlewam ręcznie, zależało mi na tym, żeby mieć dostęp wody w różnych punktach w ogrodzie. I jeżeli planujecie taki system, to gorąco Wam polecam zrobienie takich studzienek, bym je chyba nazwała, w różnych punktach ogrodu, do których możecie po prostu wpiąć się krótkim wężem. Ja mam te takie węże leciutkie i mam w tym momencie takich studzienek 3 sztuki i jestem w stanie, tutaj zaraz za mną jest jedna, wpiąć się i podlać na przykład wszystkie donice, które są przy mnie. To jest bardzo wygodne, bo czasami, kiedyś miałam jeszcze te takie węże ciężkie, które miały ze 30 metrów. Były, ja mówiłam, że wyglądałam jak kowboj, po prostu wymachując tym, żeby to gdzieś tam dociągnąć. Nieraz ciągnąc ciężki wąż złamałam jakąś roślinę, bo gdzieś tam chciałam go dociągnąć. I teraz te lekkie węże właśnie podłączone w kilku takich punktach do wody. Fantastycznie moment, odkręcam, podlewam, zakręcam, przechodzę z wężem do kolejnego miejsca i to jest super wygodne. Zanim zabiorę Was i pokażę Wam te wszystkie elementy, które w ogrodzie są, jeszcze chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak to było, jak to podlewanie było zakładane w ogrodzie, który już sobie rósł przez 10 lat. To był ogród całkowicie zarośnięty i musiałam po pierwsze wpuścić kogoś na moje rabaty. Wiedziałam, że trzeba będzie porozcinać duże części trawnika. Zdecydowaliśmy się na to w marcu, bo wiedziałam, że najszybciej trawa po takim cięciu będzie w stanie się zregenerować. Ekipa wjechała, słuchajcie, na chyba 3 dni z tego, co pamiętam, i naprawdę zniszczenia były minimalne. Było dosłownie widać linię cięcia. Oni wszystko wykładali na takie maty, wiedzieli, że to jest ogród, który już tutaj sobie żyje i że bardzo ważne jest dla mnie to, żeby niczego nie zniszczyli. Także da się w takim ogrodzie, który już istnieje, ale warto to zrobić wiosną, kiedy nie mamy takiej bujnej zieleni, bo myślę, że gdyby mieli wejść w czerwcu i to robić w moim ogrodzie, to w życiu by się to nie udało.
Natomiast wtedy, kiedy to robili, oczywiście najwięcej było rozcinania tych elementów na trawniku, a potem już oni wychodzili z jednego punktu i te węże były po prostu rozkładane wśród roślin, które istnieją. Dla tych z Was, którzy dopiero ogród zakładają i mają tak naprawdę projekt i chcą zacząć od razu z nawadnianiem, no warto wiedzieć, gdzie rośliny będą, czyli zaznaczyć sobie te punkty jakimiś może chorągiewkami, gdzie te rośliny planujecie wsadzić, tak jak macie na tym swoim projekcie, i po prostu poprowadzić nawadnianie w tamtych miejscach. Oczywiście, jeżeli chodzi o linie kroplujące, możecie je przestawiać. To też nie jest tak, że jak zamontujecie je raz, to będzie idealnie. U nas wielokrotnie na jakichś tam rabatach poprawialiśmy to, bo okazało się, że w jednym punkcie było troszeczkę za dużo linii kroplujących i było zbyt wilgotno, w drugim z kolei było za sucho. Można działać dwoma sposobami. Po pierwsze wydłużać lub skracać czas podlewania, ale czasami okazywało się, że w jednym punkcie było dość mokro, a drugi był za daleko, była następna linia i było za sucho. Także linię trzeba było troszeczkę zrobić na przykład gęściej. I takie rzeczy niestety wychodzą w praniu, nie da się chyba tego idealnie zaplanować, bo każdy ogród będzie inny, będzie inny typ ziemi, nie da się chyba tego tak przewidzieć, nawet jak ktoś jest, bardzo długo się tym zajmuje. Zabiorę Was teraz do serca tego naszego nawadniania. Ono jest w kotłowni i tam jest cały ten system, który tym wszystkim zarządza. Mamy ustawiony jakiś program, w którym jest powiedziane, która sekcja, ile czasu ma się podlewać i każdą z sekcji możecie wyłączyć. Na przykład szklarnia czy te takie donice, które są na ścianie, podlewają się także wtedy, kiedy pada deszcz, bo tam deszcz nie dociera. Także możemy wybrać sobie tylko te sekcje i reszta ogrodu wtedy się nie podlewa. W kotłowni mamy stację sterującą. Zerknęłam, że tu jest na niej napisane, że to jest firma Orbit. I tutaj tak naprawdę mamy wszystko, ja tutaj to wszystko obsługuję, czyli ustawiamy sobie, ile minut dana sekcja ma się podlewać, można sobie wybrać, która sekcja jest danego dnia wyłączona, a jeżeli ustawimy sobie na auto, to ten program, który jest jakby zabity tutaj na stałe, idzie po całym ogrodzie, niezależnie od tego, czy jesteście w domu, czy nie, po prostu o którejś godzinie się uruchamia. I oczywiście wszystko można sobie zmieniać. My zrezygnowaliśmy tylko z jednego elementu, którym jest czujnik deszczu, bo był tak beznadziejny, że <laughs> nawet totalna ulewa, słuchajcie, go nie, w żaden sposób nie mówiłam o tym, że pada deszcz, także on się tam zupełnie nie sprawdził i zakładamy po prostu, że kiedy jest deszcz, to sami ręcznie wyłączamy. Być może komuś z Was sprawdziła się jakaś stacja właśnie taka deszczowa. Dziewczyny mi pisały, że nawet można tym zarządzać przez aplikację. Nasz system montowany parę lat temu jest zdecydowanie dużo, dużo prostszy. Dysze na trawniku, na przykład tym tutaj koło tarasu mamy 4 dysze i one są dobrane, tak domyślam się, że firma dobiera je po prostu do kształtu trawnika pod kątem tego, jaki jest kąt jej spryskiwania. One są jakby z dwóch stron i tak się zachodzą sobie na siebie.
I w zależności od tego, jak duży jest kawałek trawnika, jest ustawiony różny czas podlewania. Tutaj na przykład mamy ustawione 15 albo 20 minut w zależności od pory roku i są dwie sekcje w tej części, która jest koło tarasu. Potem mamy jedną taką większą sekcję, która podlewa i trawnik, i tam, gdzie są hortensje, i ona tam chyba chodzi około pół godziny. A potem mamy krótsze sekcje już na tym frontowym trawniku, który jest taki króciutki. Także tam są bardzo krótkie, ten jakby odległość tego spryskiwacza jest bardzo krótka, żeby nie lać po moich różach, które tam dostają mączniaka, a mączniak niestety właśnie jak jest zbyt wilgotno, lubi nam szaleć. Dobra, teraz pokażę Wam, jak wyglądają linie kroplujące przy ściance. Jesteśmy teraz przy ściance, ulubiona rabata, chyba moja i Wasza także. Słuchajcie, tutaj mamy brzozy, bardzo dużo jest brzus, które bardzo dużo czerpią wody pod spodem. One uwielbiają kraść wodę innym roślinom i tutaj dla mnie ta rabata była tak naprawdę powodem, dla którego to podlewanie pojawiło się w naszym ogrodzie, bo ja sobie tutaj nie radziłam z nawadnianiem. Tutaj linie kroplujące są położone co 40 cm, mniej więcej, czasami jest gęściej. Ja też staram się patrzeć, jakie mam rośliny, jakie one mają wymagania wodne, bo jeżeli będą to na przykład, nie wiem, liatry, to będą potrzebowały mniej, no jeżeli to będzie dalia, czy to będzie róża, będzie potrzebowała więcej. Także to też wszystko zależy od roślin. Linie kroplujące są położone jakby na rabacie, ale spokojnie można je przysypać. Ja w paru miejscach te linie mam naprawdę przykryte kompostem i bez problemu nadal podlewają, także można, wydaje mi się, obsypać je korą. Nie wiem, czy wszystkich producentów, ja po prostu sprawdziłam to <laughs> empirycznie i działa po tych 4 czy 5 latach, jak to nawadnianie mamy, także dla mnie to jest super, bo nie jest to zbyt piękny widok. Oczywiście z czasem, jak tutaj kocimiętki się rozrosną, róże, czosnki, to w ogóle tego nie widać, ale wiosną, jak są cebulowe, to czasami mnie to wkurza, bo ja chcę mieć tylko widoczne piękne tulipany, a nie gdzieś tam idące właśnie takie plastikowe rurki. W ogrodzie jest kilka skrzynek, z których wychodzą później już te takie najpierw główne linie i potem od nich wychodzą te linie kroplujące. Linie kroplujące są zamontowane do ziemi takimi śledziami, nazwijmy je. Są po prostu wbite w ziemię, żeby nam nie odskakiwały te węże i żeby trzymały się tam, gdzie mają się trzymać. Z technicznych takich porad, jeżeli chodzi o linie kroplujące, to chciałam Wam powiedzieć, że trzeba bardzo przy nich uważać. Po pierwsze, trzeba uważać używając różnego rodzaju łopat, ale tak wiecie, jak coś mocniej kopiecie, albo jak używacie na przykład wideł, ale najbardziej uważajcie, jeżeli ścinacie, czyli sekatory i takie nożyce większe, bo ja najczęściej właśnie nożycami takimi większymi, kiedy ścinam kocimiętki i chcę gdzieś tam przy właśnie tej linii, idealnie potrafią ją tak leciutko naciąć, nie jakoś mocno, nie przecinają, ale potem jak puszczacie podlewanie, to zaczyna po prostu z tego psikać taka, no taki wiecie, taki po prostu taka mała fontanna. Dobra, słuchajcie, teraz pokażę Wam, jak jeszcze wyglądają te takie stacje, do których podpinam sobie węża.
Jeżeli chodzi o węże, to ja używam tych węży takich lekkich. One są takie, wiecie, jak one wypełnione są wodą, to są takie, a w momencie, kiedy woda z nich się spuści, to one są takimi małymi zdechlaczkami. Są leciuteńkie, nie ma potrzeby, żeby z nimi, wiecie, właśnie robić lasso i nie są ciężkie. Naprawdę, szczególnie jak tak jak ja macie problemy z kręgosłupem, to to jest super wygoda. Dla mnie to było odkrycie roku. Są oczywiście ich minusy, one są bardzo delikatne. Jeżeli będziecie się z nimi szarpać, w szczególności przy różach, to jesteście w stanie zrobić w nich niewielką dziurkę i niestety taki wąż już będzie do wyrzucenia, bo jest przedziurawiony, no ciężko to potem załatać. Ale poza tym, jeżeli się o nie dba i się nie wjeżdża, tak jak ja dwa razy mi się zdarzyło właśnie, że przejechałam przeciągając o róże, to jest fantastyczna rzecz. Do tego używam, już pokazywałam Wam to wcześniej, takiej lancy. Ona pomaga mi w tym, że nie muszę się schylać podlewając i jestem w stanie zanurkować lancą pod liściami roślin w donicach i dzięki temu też nie leję po liściach, co oczywiście zawsze zmniejsza ryzyko mączniaków, różnych chorób grzybowych. Dużo lepiej jest podlewać pod rośliną niż lać po liściach. A jeszcze jak podlewamy na przykład jak jest słońce, to może dojść do poparzeń. Także takie lance też Wam gorąco polecam. Ale zabieram Was i pokażę Wam, jak one są podłączone. Takie skrzynki mam schowane, słuchajcie, żeby ich nie było widać. Takie miejsce techniczne, ale jak potrzebne w ogrodzie. Naprawdę to było jedno z fajniejszych usprawnień. Właśnie to, że mogę sobie z takim lekkim wężem przyjść, podłączyć się. Jak go odłączam, to po prostu zakręcam wodę i zostawiam. Oczywiście z całego systemu, niestety także z tych studzienek trzeba je przepchać powietrzem i oczyścić z wody na czas zimowy. Trzeba to zrobić taką chyba turbosprężarką. Tutaj też przyjeżdża do mnie ten pan, który mi robił to podlewanie, on też przyjeżdża zimą i robi takie właśnie wydmuchiwanie całości. Przy okazji też przedmuchuje mi fontanny, żeby też tam nic się nie działo. Słuchajcie, u nas zaczynają się przymrozki, więc też chciałam Wam przypomnieć o tym, że należy wszystkie nasze węże właśnie oczyścić z wody i najlepiej przechowywać je tak dobrze niezwinięte, właśnie bez wody, przechowywać w miejscach takich, które nie jest nasłonecznione i najlepiej, żeby nie było narażone na przymrozki, bo już straciłam też tak parę węży, bo zapomniałam, <laughs> że będzie przymrozek. Były też oczywiście pytania od Was i jedno z pytań było takie, czy mamy wodę miejską, czy mamy wodę ze studni. Nie mieliśmy studni, zdecydowaliśmy się na podłączenie do wody miejskiej. Czy zrobiłabym to po raz kolejny? Zdecydowanie nie. Wybrałabym po pierwsze wodę ze studni i jeszcze bym się zastanowiła, czy jest szansa na to, żeby zbierać wodę z deszczówki. Jeżeli zaczynacie dopiero temat i macie ogród przed założeniem, to naprawdę pomyślcie o tym, czy nie łapać wody z nieba, bo ta woda jest za darmo i jest najlepsza do podlewania naszych roślin. Także to by był taki moje wymarzone podlewanie byłoby takie. Zbieramy deszczówkę, używamy własnej studni. Woda powinna być jak najbardziej, no może nie jak najbardziej, ale powinna być miękka. My mamy strasznie twardą wodę i kiedy podlewamy Tą, która jest z miejskiej, rośliny mają biały osad. Okropnie to wygląda i widać, że one zdecydowanie wolą, kiedy woda pada z nieba i są podlane taką wodą, jak być powinno. No ale nie zawsze tak bywa, także jeżeli będziecie mieli szansę takiego wyboru, to zdecydowanie rozważcie tę opcję. Kolejne pytanie dotyczyło tego, czy jak firma weszła nam na ogród, który już sobie był ileś lat, to czy mocno nam zniszczyła. Już Wam troszeczkę wcześniej o tym opowiadałam, ale ja byłam bardzo mile zaskoczona tym, że ogród naprawdę wyglądał, myślałam, że będzie dużo, dużo gorzej. Najbardziej było to widać na trawniku, no i oczywiście były te skrzynki, są trzy takie dość duże skrzynki, one są tej wielkości, trzeba było na nie przeznaczyć miejsce w ogrodzie i to były takie punkty zapalne dla mnie, ale byłam naprawdę mile zaskoczona tym, jak oni to zrobili. Słuchajcie, jeżeli ktoś szuka takiej firmy, ja zostawię Wam namiar na tego pana, który u mnie to robił, więc tylko mam do Was ogromną prośbę, jakby ktoś chciał z takich usług skorzystać, a nie dopytać się, jak zrobić to samemu, bo wiem, że to jest zapracowany człowiek i on nie będzie udzielał takich informacji, żeby ktoś to sobie zrobił sam. Było jeszcze pytanie, ile czasu podlewa się cały ogród i wydaje mi się, że to jest około 2-3 godzin w zależności od tego, jakie programy mamy wybrane. Natomiast w tym roku, słuchajcie, ogród podlewał się może 10 razy. Ja oczywiście bardzo cieszę się z tego, że zrobiliśmy to nawadnianie już tam jakiś czas temu, bo bardzo korzystaliśmy w tych latach, kiedy było sucho. Natomiast ostatnie 2 lata wiązały się z tym, że bardzo niedużo z tego korzystaliśmy. Oczywiście korzystaliśmy tam w szklarni, w tych miejscach, które są zamknięte, ale w tym roku ilość ulew była rekordowa, w zeszłym było trochę mniej, ale też bardzo dużo. No ale też jest to wygodne, w szczególności jeżeli wyjeżdżacie na wakacje. Można sobie ustawić takie podlewanie. U nas co prawda zawsze ktoś jest w domu, bo musi się opiekować zwierzętami, ogrodem, ale już żeby nie dokładać takiej osobie, która domem się opiekuje, to to podlewanie po prostu chodzi, automatycznie się załącza i taka osoba nie musi więcej pracować niż trzeba. Słuchajcie, mam nadzieję, że te informacje Wam się przydadzą. Ja dlatego tak odsuwałam od siebie to wideo, bo wiem, że pewnie byście chcieli taką profesjonalne wideo, to połącz z tamtym, weź tyle metrów i tyle. No, wiedziałam, że takiego nie przygotuję i dlatego <laughs> tak to od siebie odsuwałam. Ale pomyślałam sobie, może ktoś z Was planuje też zrobić, to nie wie, jaką ma wziąć firmę, a nawet jak weźmie, tak się ta firma zapyta, co byście chcieli, to nie będziecie wiedzieli, to może Wam to troszeczkę to rozjaśni. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to napiszcie je oczywiście w komentarzach. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o 9, czwartki o 16 i w niedzielę o 9. Do zobaczenia w następnym odcinku.